Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o narzędziu, które nazywa się Recurpost i będzie idealne dla tych z Was, które prowadzą grupę na Facebooku i chcą ustawić tak zwane posty cykliczne, czyli posty, które wychodzą te same w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek i piątek i nie będziecie musieli tego planować bezpośrednio na Facebooku, a także dla osób, które skupiają się na innych mediach społecznościowych, a nie na Facebooku, a chcą, żeby na Facebooku cały czas jakieś posty się pojawiały i wtedy też możemy sobie to ustawić, a także dla osób, które planują posty tylko na Facebooku raz w tygodniu, czy na Instagramie raz w tygodniu i nie chcą się więcej tym zajmować, albo raz na miesiąc i chcą to sobie gdzieś zaplanować. Także zapraszam na ekran mojego komputera i zaraz Wam wszystko pokażę.
Ok, wchodzimy więc na stronę Recurpost, link znajdziecie w opisie tego filmu. I tutaj możecie założyć konto za darmo. Jeżeli chodzi o to, jak wygląda to cenowo, no to w darmowym koncie, które wiadomo będzie najlepsze na początek, możemy mieć 3 konta podpięte społecznościowe, 10 postów załadowanych. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I chodzi tutaj o to, że możemy mieć tylko jedno konto, które będzie z każdego rodzaju, czyli jedno konto na Facebooku, jeden profil na Facebooku podpięty, jeden profil na Instagramie i tak dalej, i tak dalej. To jest jedyne ograniczenie i to starcza na bardzo dużo, chyba że przekroczymy ten próg 100 postów. Tutaj możecie założyć konto w tym miejscu, jeżeli go nie macie. Ja się zaloguję i pokażę Wam, jak to wygląda od środka. Ok, tak to wygląda od środka. My możemy używać tego narzędzia do, tak jak ja na przykład tutaj mam, czyli do postów cyklicznych w grupie na Facebooku. Po prostu dodajemy sobie na każdy dzień jakiś post, który chcemy, żeby wychodził, na przykład w kilku opcjach, tak jak tutaj mamy 4 opcje, tutaj mam dwie, tutaj mam dwie, tutaj mam jedną akurat. I to sobie wychodzi po prostu co tydzień, w czwartek, piątek, w poniedziałek i we wtorek. I ja nie muszę się tym przejmować, to zawsze wychodzi o 8 i to już sobie tam jest. Możemy też używać tego do przygotowania postów raz na przykład na miesiąc, jeżeli chcemy, żeby te media społecznościowe same chodziły, no to żeby przygotować posty na miesiąc, to możemy sobie też rozrobić to w tym narzędziu i zaznaczyć, kiedy dany post ma wyjść. No tutaj też możemy to zrobić równie dobrze na Facebooku. Możemy tam zaplanować posty na Instagramie i na Facebooku właśnie. Czyli to zależy od tego. To ja to polecam to narzędzie głównie właśnie do prowadzenia grupy na Facebooku. I możemy też na przykład stworzyć sobie takie, tak jak tutaj macie przykład, wszystkie artykuły z bloga lub YouTube'a, czyli taką bibliotekę, która będzie wychodzić w danym dniu, te posty będą wychodzić, one wychodzą codziennie, wychodzi inny jakiś tam losowy post. I to jest dobre w przypadku, kiedy nie chcecie się zajmować jakimś kontem społecznościowym tak cały czas, ale chcecie, żeby tam się pojawiały nowe posty, więc wtedy ustawiacie sobie, że takie posty mają wychodzić, o której godzinie, kiedy. Możemy też zaznaczyć, żeby to sam Recurpost wybierał, o której godzinie ten post się będzie pojawiał, albo możemy zaznaczać, o której godzinie dokładnie ma się pojawiać, w jakim dniu. Następna sprawa to jest właśnie tutaj mamy ten dashboard, czyli tutaj mamy te wszystkie biblioteki. Jeżeli chcemy dodać nową bibliotekę, to naciskamy tutaj, wybieramy imię, możemy dodać kolor i jeżeli zaznaczymy tą one time use bibliotekę, no to wtedy mamy, że tylko raz ten post się pojawia i one nie są, jakby nie te posty od razu się usuwają, czyli wychodzą i już tego posta nie ma w tej bibliotece, czyli on nie może być wykorzystany drugi raz. A jeżeli nie zaznaczymy tej opcji, czyli po prostu dodamy sobie, no to wtedy będzie tak jak tutaj mamy na przykład, czyli będą 4 posty, które będą się co tydzień pojawiały w różnej kolejności, po jednym poście, czyli będziemy mieli taką bibliotekę, która cały czas będzie w użyciu i cały czas będą się te posty z tego miejsca pojawiać. Jeżeli chodzi o dodawanie kont, no to dodajemy tutaj, wtedy wybieramy, możemy wybrać profil swój własny, prywatny na Facebooku, fanpage czy grupę na LinkedInie też możemy wybrać, Twittera możemy podpiąć, Instagrama i nagle nawet Google, więc fajnie. Nawet nie wiedziałam o tym. I tak jak mówię, w tym bezpłatnej wersji mamy 3 konta i z każdego możemy wybrać po jednym. I ostatnia sprawa to jest tak naprawdę, pokażę Wam, bo tutaj możemy zobaczyć, co jest w kolejce, co będzie w następny raz się będzie pojawiało. Te biblioteki, jeżeli na przykład nie chcemy czegoś używać, to możemy je zapauzować, nie usuwając ich. I następna sprawa to jest po prostu, żeby zobaczyć, jak wygląda ten nasz plan wychodzenia postów. Wtedy sobie wchodzimy tutaj, patrzymy sobie tu i tutaj mamy wszystko, co wychodzi w danym dniu. Na takim możemy zobaczyć, na przykład też możemy zobaczyć jakiś taki miesięczny, tutaj nie mam akurat nic, ale tutaj mamy właśnie, tu możemy mieć best time, czyli wtedy, kiedy sobie Recurpost sam stwierdzi, że wychodzi, a tutaj to są te, które wychodzą o danej godzinie w danym dniu. I tutaj możemy też dodać coś, wybrać daną bibliotekę, powiedzmy, wybrać dokładnie w którym dniu i o której godzinie, albo tutaj możemy zaznaczyć, żeby to wychodziło o ten best time według Recurpost. I tutaj dodajemy sobie ten ten plan po prostu, żeby on wychodził. Także tak to wygląda. To jest bardzo, wydaje mi się, że to jest bardzo proste narzędzie. Jeżeli chodzi o dodawanie nowych treści do biblioteki, bo tego nie pokazałam, to tutaj mamy tą bibliotekę, może pokażę, gdzie mam więcej. O tu. Tutaj mam więcej, tutaj mamy całą bibliotekę, tutaj się pokazuje, co jest następne, co będzie się pojawiało w następnym razem, kiedy przyjdzie poniedziałek w tym przypadku. Tutaj możemy dodać sobie nowy post i tutaj wpisujemy sobie tekst. I możemy też dodać link, możemy dodać zdjęcie, możemy dodać hasztagi, możemy dodać emotikony, możemy dodać filmy. Filmy też się bardzo fajnie wgrywają, nawet dłuższe. Tak używam tego z jedną z moich klientek, że właśnie tutaj robimy i filmy bardzo fajnie wychodzą i nic się z nimi nie dzieje, nawet takie dłuższe. Tutaj możemy zrobić, do kiedy ma być <laughs> recyklingowany, tak? Czyli do kiedy on ma się pojawiać w ogóle ten post. Na przykład jeżeli dajemy post, który jest jakoś związany z, nie wiem, daną porą roku, no to bez sensu, żeby pamiętać o tym, tylko możemy sobie od razu to wyłączyć i w ogóle się tym nie przejmować i dodajemy do biblioteki. Ok, i to wszystko. Czyli bardzo polecam to narzędzie do tworzenia właśnie postów na swoich grupach, żeby te posty cały czas się pokazywały, czy do miejsc, w których się nie chcecie nimi zajmować, bo skupiacie się na innym na przykład medium na innym miejscu w mediach społecznościowych. Powiedzmy, nie zajmujecie się Facebookiem, zajmujecie się Instagramem, ale cały czas chcecie, żeby cały czas coś wychodziło, więc sobie dodajecie coś takiego i już to wygląda i macie to już po prostu z głowy.
Ok, mam nadzieję, że narzędzie Wam się spodobało. Link do tego narzędzia znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu na dole. Jeżeli film okazał się dla Was przydatny, to proszę zostawcie mi subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. To mi bardzo pomoże w rozwoju mojego kanału. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia jutro. Cześć, pa!